Ciągłość funkcji a twierdzenie Darboux. Mamy sobie zadanko, w którym jest jakaś dziwna funkcja i mamy powiedzieć, że ma ona co najmniej jedno miejsce zerowe. Generalnie jak podchodzimy do takich zadań? Tak naprawdę wystarczy, że policzymy sobie wartość na lewym końcu i wartość na prawym końcu, czyli wartość na brzegach naszego przedziału. To jest jedyna rzecz. Liczymy sobie wartość na jednym końcu i wychodzi nam w tym wypadku jakaś wartość na plusie. Oraz liczymy sobie wartość na drugim końcu, czyli w tym wypadku dla czwórki ile nam wyjdzie? Hmm. No widzimy, że jakaś wartość na minusie. A jeśli tak, to co to oznacza? Funkcja jest ciągła. Na jednym końcu mamy wartość na plusie, na drugim na minusie. Zatem, skoro funkcja jest ciągła, no to musi sobie przejść przez ten punkt. Zatem udowodniliśmy, że jest miejsce zerowe. Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.